Cześć wam, z tej strony Casjo. Witam was w kolejnym moim Let's Play Dead Island. Udajemy się do dżungli, tym oto bunkrem. Tak, no, szybciutko. Mam nadzieję, że mnie nie cofnęło. Ta gra ma w zwyczaju. O, to jakiś dokumencik. Czy ja coś mam szybko do naprawy? Nie, do ulepszenia. Też nie. To w drogę. Ops. Akt trzeci. Aż nas zombie przywitał w tle. Co my tu mamy? O, jaki ładny artwork. Plany modyfikacji można zwykle uzyskać za wykonywanie zadań. O, nieprawda. Itemy dostajemy. Plany się dostaje przeszukując lokację. Tak. No. Ekologicznie. Rozdział 10. Cutscenka.
If it's at least a chance that he's telling the truth, we should check it out.
You out your mind? We supposed to get the fuck off this island, not hike deeper into the goddamn jungle.
We need Mowen for that. Trust me, he's the only one who can get you past those floating mines. Do what he wants, and he'll do what you want. Get him to the bloody lab.
This isn't only about what Mowen wants, is it, White? You're pushing us there for another reason.
Don't you understand? Each one of you has had contact with these things, and none of you have gotten sick. Your blood could be used to make some sort of antidote to save my wife.
She's still alive?
They gave us something, some medicine. I don't know what it is. It slows down the process, but not forever. The doctors in the lab could use the antibodies in your blood to create some sort of cure. It may be Emily's only chance.
What the fuck?
Well, what do we do?
We do what's right. We do the right thing. Pona, you are a police officer. You protected those who couldn't protect themselves. This is your path. Jin, you're more full of compassion than any of us. You know what it's like to lose someone you love. What do you want to do? I don't fucking care.
O, on zgwałcili, to teraz wszystko obojętnie.
Well, I do. Time to step up, Logan. You in the game or warming the bench?
Sam B?
Yeah, I hear you. We a crew. We hang together, or we fucked.
All right, then. Let's do this.
Let's do this. Okej.
You find the village, ask around for Moen.
Czy ja mogę jechać tym brum-brumem?
The villagers should know him.
Oczywiście, że tak.
I know somebody who might help us out, but their village is really far from here.
Ach.
We're gonna need to take a car.
No taki mam zamiar. Wsiąść tutaj. Trochę jazdy nas czeka. Czyż my mamy mapkę? Jest mapka. A, no. Powiększymy sobie. Aha, tam do góry nie mogę. Trochę to jest spore, powiem wam. Osobiście najmniej znam ten akt. No, jakoś mi się nie podobał, a że nie po dżungli. Dużo przestrzeni, a mało ciekawych rzeczy. Takie moje zdanie jest na ten temat.
I'm stronger.
Wow, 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 wow. Nie wyrobiłem. Godziny szczytu, pewnie za przejechanie zombie. Muszę uważać. Nie mogę się zbytnio rozpędzić, bo mi maska zasłania ekran. I nie widzę, gdzie jadę. Aha. Postój. Czy mam to wysiąść chyba w tym okręgu? Tak, trzeba było wysiąść.
Take care of them so we can get the hell out of here.
Idziesz stąd. Kałabanga. Oho, koleżka. Najpierw z bucika. Jeszcze go okradnę. O, tam jest ten duży grubcio. O, choroba, no. Chciałem go w locie dziabnąć. Coś za mną. Dobrze usłyszałem. Proszę bardzo. Oj, achievement. Zawsze więcej doświadczenia. Achievementy dają nam doświadczenie.
Don't let me die!
Chyba umrę. Chyba umrę. Albo i nie. Tym razem się udało. Sprawdźmy, co tutaj jest. To jakieś zombie, które tylko czekają, żeby wstać.
All right, let's get going before any more of them show up.
Ale tu można wejść. No ale chyba nie wejdę teraz. Ale punkt doświadczenia dam potem. Taki dobry samochód. Ja bym tu przejechał.
Tą wodą. No mówię wam, podołałbym. Oho, ho. Trochę biegania jest. Jakieś ulizane z tyłu ma te włosy, ta dziewuszka. No, kobieto, nie widzisz tu? Zombie nas atakują. Ja wstrzę konflikt, ale... Aha! Czemu nie widać hapsów u niego? Czekajcie, czekajcie. Czemu? Nie widać życia. No w grafice raczej to nie będzie. Dobra. Trudno. No, wolałbym ten pojazd kosmiczny, który zostawiliśmy z tyłu. O, kolejny grubcio. Och, to chyba tamten się tylko tak zbugował. Że tych hapsów nie było widać. No tak, oczywiście sztuczna inteligencja powala. Tamta mi zaraz zginie. Muszę się śpieszyć. Pach. Bam, bam. No. Wiem, że mam, ale chcę więcej tych punktów niż jeden rozdysponować. Zostałem cię, kolego, bo mi współtowarzyszka uciekła. Oczywiście nie może zaczekać obok. Tam jakaś chałupka jest. No. Czekaj na mnie. Stój! Co to za chałupka? Batonik. O, ten. Naprawa. Jak już tu jesteśmy, skorzystajmy. Ale nie ma jakichś tych planów broni nowej czy coś. No trudno. W drogę. Hopsa.
Jakiś bunkier. Pojazd. Coś tam musi być ciekawego. Coś jest na rzecz. Tak, jak szybko popitala.
What the hell happened here?
Chyba ich zabiło. No a ja nie pomagam.
Is this infection all over the island? Jesus Christ.
No te zombie trochę wytrwałe są, to idą, idą, idą i haps ugryzł. Zł.
They were caught totally by surprise.
Tam są ludziki. Dzień dobry.
Jin, what are you doing here? Get inside quick. I will open a door for you.
Właśnie. To ja wejdę pierwszy. Jak ty nie chcesz. Dzień dobry panom.
Matutero, where is Mowen?
I'm getting to that woman. We've been through hell here. Last night, a whole mob of those crazy motherfuckers came crashing in here like bloody animals. It's amazing anyone is still alive.
I'm here to talk to Mowen. Where is he?
Moen ain't here. I take care of business for him. Haven't laid eyes on the Moke since everything gone crazy. I can take you to see him, but first, you do me a solid, right?
Standard.
Depends on what it is.
Zagadajmy. O, jeszcze sobie flaszeczkę wezmę.
Here's the story. Afran fucked us good, man. His moke stole every single gun we had. Lucky for us, Afran's people didn't get too far, though. We heard on the radio that their car got swamped and they're stuck out there, waiting for help. Go there and get our weapons back, and I'll tell you how to find Moen.
No, nie mamy wyjścia.
Yes.
All right, just hurry. Those bloody fools won't stick around there forever.
If you want to get those sons of bitches, you better hurry. There is a shortcut up to the village leading to the canyon and Ghost Village. Go that way and you will sneak up on those bastards from behind. Good luck.
O, to jakiś plan. Alkohol. O, oczka ma. W 3D. Szybka naprawa. No. Ale tu się zakończymy. I dalsze losy naszej bohaterki poznamy już w następnym odcinku. A na razie dziękuję wam bardzo i zapraszam was do kolejnych moich let's play.